W naszym referacie, który prezentuję tutaj wspólnie z koleżanką, podzielimy się z Państwem naszymi wstępnymi wnioskami z projektu badawczego, który za chwileczkę opiszę jego wstępne założenia. Natomiast w drugiej części koleżanka, pani doktor, przedstawi wstępne wnioski. Otóż projekt badawczy dotyczy stosunku migrantów do usług publicznych oraz tworzenia się więzi sąsiedzkich w mieście globalizującym się. To dość enigmatyczne sformułowanie, miasto globalizujące się. Ja za chwileczkę Państwu postaram się bardziej wyjaśnić, bo myślę, że akurat tutaj ma bardzo istotny sens prowadzenie takich badań w takim akurat mieście, jakim jest Kraków, miasto intensywnie podlegające procesowi globalizujące się. Otóż pokrótce przedstawię zespół badawczy. Zespół badawczy składał się z trzech osób, no dwie osoby, które tutaj prezentują, czyli moja skromna osoba i pani doktor Karolina Czerska-Shaw oraz pani Anastazja Werbowecka, studentka w Instytucie Stosunków Międzynarodowych Uniwersytetu Jagiellońskiego. Projekt był finansowany przez Urząd Miasta Krakowa we współpracy z Obserwatorium Wielokulturowości i Migracji Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie. Jeśli mogę prosić o drugi slajd. Projekt ma dwa główne cele. No pierwszym celem projektu to było uchwycenie stosunku obcokrajowców, migrantów mieszkających w Krakowie do świadczonych usług publicznych w tym mieście. Za chwileczkę będziemy mówić, o jakie usługi badaliśmy, bo właściwie sześć takich podstawowych sfer usług publicznych, jakie badaliśmy, ale też zdiagnozowanie podstawowych barier, z jakimi stykają się obcokrajowcy, migranci mieszkający w Krakowie, które utrudniają im korzystanie z usług publicznych w Krakowie. Jeśli mogę prosić o drugi slajd. Z uwagi również na specyfikę grupy, jaką badamy, czyli specyfikę migrantów, kolejnym celem badawczym było też identyfikacja, uchwycenie sieci, jeśli tak można powiedzieć, z quasi-publicznych, usług quasi-publicznych, czyli całej szerokiej sfery samopomocy migranckiej, ale również budowania sąsiedztwa, i to zarówno tego tradycyjnym słowa znaczeniu, jak też tak zwanego e-sąsiedztwa, co ma akurat istotne znaczenie w miastach, właśnie miastach globalnych, miastach globalizującym się, gdzie te kwestie, które tradycyjnie przynależały do sąsiedztwa, coraz bardziej wchodzą w zakres tak zwanego e-sąsiedztwa, wytwarzane są na różnego rodzaju forach internetowych, portalach społecznościowych i tak dalej. Jeśli mógłbym prosić o kolejny slajd.
Odnosząc się do tych celów badawczych, oczywiście mamy tutaj trzy zasadnicze pytania badawcze, czyli jaki jest generalnie stosunek migrantów do usług publicznych w mieście Krakowie, jakie bariery napotykają korzystających usług, no i też jakie alternatywne sieci samopomocy czy też usług quasi-publicznych wytwarzają sami w ramach swoich sąsiedztw czy też e-sąsiedztw. Gdybym mógł prosić o następne. Metodologia, jaka została przyjęta na potrzeby tego projektu, po pierwsze zastosowaliśmy z uwagi na specyfikę tutaj projektu badawczego i zakładanych celów badawczych, zastosowaliśmy tutaj dwie metody. Jeśli <laughs> muszę wrócić. Po pierwsze to są badania ilościowe, które nam pozwalają na uchwycenie pewnych zjawisk i rozkładu zwłaszcza tych zjawisk. Natomiast specyfika akurat tego, czego chcieliśmy się dowiedzieć, no zakłada, że kluczową rolę przypisujemy tu też również wywiadom pogłębianych, metodom jakościowym, zwłaszcza że, o czym też będziemy też za chwileczkę więcej mówić, że sfera usług publicznych jest niezwykle trudna do badania, zwłaszcza wśród migrantów. Nawet jeśli ja sam zajmuję się badaniem polityk miejskich i identyfikacja tego, jaka konkretnie sfera należy do jakiego szczebla samorządu, jest niezwykle trudna. W mieście nam się tutaj nakładają usługi publiczne, które są w gestii zarówno gminy miejskiej, powiatu, województwa, jak i państwa. W związku z tym identyfikacja tego w badaniach sondażowych, w badaniach ilościowych jest niezwykle trudna, dlatego to też zastosowanie wywiadów pogłębianych jest konieczne do wyjaśnienia takich zjawisk. W tym przypadku założyliśmy, jeśli chodzi o ankietę, zbliżamy się już, spływają nam ostatnie ankiety i zbliżamy się do założonej liczby 300 ankiet, dlatego też za niedługo będziemy mogli już zaprezentować całość tych badań. Natomiast wywiady pogłębiane w liczbie 12 zostały już zrealizowane. Obecnie są w transkrypcji, ale też już będziemy mogli pewne wstępne wyniki zaprezentować. W przypadku wywiadów pogłębianych założyliśmy tutaj trzy podstawowe kategorie, które chcieliśmy przebadać, mianowicie patrząc oczywiście na strukturę migracyjną Krakowa, zakładając, że po pierwsze będzie, pierwsza kategoria to migranci ekonomiczni, ale bliscy kulturowo-językowo, czyli głównie migranci pochodzący z Ukrainy, Białorusi, też innych państw WNP, ale również z południa, bo to jest akurat w przypadku korporacji w Krakowie pracuje dużo pracowników z państw na przykład bałkańskich. Chodzi tutaj po prostu o bliskość kulturową, językową. W drugim przypadku są to migranci ekonomiczni, ale już odlegli zarówno językowo, jak i kulturowo. Natomiast jeszcze w tym przypadku tych pierwszej kategorii, w każdej z tych kategorii zakładaliśmy, że też istotny czynnik różnicujący. W tej pierwszej kategorii jest oczywiście Karta Polaka, zakładając, że tutaj będziemy mieli w ramach tej pierwszej kategorii migrantów bliskich kulturowo, jednak zasadniczą różnicę pomiędzy tymi, którzy posiadają kartę Polaka i w związku z tym ich dostęp do usług publicznych, zwłaszcza szkół, a tymi, którzy nie posiadają. W drugim przypadku migrantów odległych kulturowo-językowo, tutaj taką kluczową zmienną, która różnicowała też tą kategorię, była oczywiście kwestia długości pobytu i kompetencji językowych, zakładając, że tu ma, co jest dość oczywiste, będzie tutaj zasadniczą różnicą między tymi kategoriami. I wreszcie trzecia kategoria to tak zwani profesjonaliści czy ekspaci, czyli wysokiej klasy profesjonaliści, niezależnie z jakiego tutaj kraju przyjeżdżają, czyli ci, którzy pracują w sektorze usług kreatywnych, nauce, korporacjach międzynarodowych i tak dalej. W tym przypadku zakładaliśmy, że istotną zmienną różnicującą tą kategorię wewnętrznie jest obywatelstwo Unii Europejskiej, czyli mówimy tutaj o ekspatach w ramach Unii Europejskiej i ekspatach spoza Unii Europejskiej, co ma akurat głównie znaczenie w kwestiach partycypacji, o której będziemy za chwileczkę więcej mówić, bo jak wiadomo, na mocy obywatelstwa, posiadając obywatelstwo Unii Europejskiej, posiada też się bierne i czynne prawa wyborcze w wyborach samorządowych, co z oczywistych powodów wzmacnia partycypację i budowanie więzi z miejscem nawet tymczasowego zamieszkania. Więc gdybym mógł poprosić o kolejny slajd. No to jest oczywiście kluczowa definicja, kogo definiujemy jako obcokrajowca czy migranta, więc założyliśmy tutaj na potrzeby naszych badań, że są to osoby, które przybyły do Krakowa z zagranicy, mieszkają przynajmniej od 3 miesięcy, ale mogły również w tym czasie nabyć obywatelstwo polskie, bo też na przykład w takich wywiadach pogłębianych to była taka respondentka. Natomiast w momencie oczywiście przyjazdu byli to obcokrajowcy i nabywali obywatelstwo w trakcie. I oczywiście to osoby, które ukończyły 18 rok życia i korzystają z usług publicznych w Krakowie. No i wreszcie to pytanie o miasto globalizujące się. Kraków jest akurat tutaj z różnych powodów dobrym przykładem, bo jeśli można powiedzieć, że sytuacja, kwestia migracyjna w miastach globalnych jest dość oczywista, bo te miasta globalne funkcjonują dzięki migracji. Natomiast trochę inna sytuacja jest w miastach, które można nazwać miastami globalizującymi się, czyli te, które zostały włączone do globalnej sieci przepływu stosunkowo niedawno i w związku z tym też doświadczają masowych, i to można w odniesieniu do skali Krakowa można używać już takiego określenia jak masowych migracji, to zarówno migracji ekonomicznych, wcześniej zupełnie nieznanych w Krakowie, jak też migracji właśnie z tego poziomu ekspatów w stosunkowo krótkim czasie. W tym momencie z uwagi na krótki czas nie chciałbym tej krótkiej historii włączenia się Krakowa w tą globalną sieć przedstawiać, ale możemy tutaj mówić o krócej niż dekadzie, bo to nie tylko ta cezura wejścia Polski do Unii Europejskiej to otwiera Kraków, ale sytuacja, w której Kraków rzeczywiście został włączony do globalnej sieci i zetknął się z masową migracją, to są właściwie ostatnie lata. Zresztą świetnie tutaj pokazuje, to będziemy już później W naszych raportach się do tego odnosić, na przykład no, kluczowy dokument, jakim jest Strategia Rozwoju Krakowa do 2030 roku, w którym akurat ta kwestia masowej migracji jest raptem naszkicowana, więc to też pokazuje, że w momencie, kiedy powstał ważny strategiczny dokument, ten problem nie był aż tak intensywny. I to też widać w takim mieście globalnym, co za chwileczkę też koleżanka pewnie będzie o tym mówić więcej, to jest sytuacja, którą można się odnieść do klasycznej no, hipotezy opóźnienia kulturowego, mówiącej o tym, że instytucje zmieniają się dużo wolniej niż działające jednostki. I to z badań już się wyłania taki obraz, że o ile instytucje w tak krótkim czasie nie do końca dostosowały się do tej sytuacji masowej migracji, o tyle jednostki pracujące w tych instytucjach już dużo, dużo lepiej. I sobie to świetnie właśnie pokazuje, że ta zmiana jest troszeczkę opóźniona, czyli system instytucji, zwłaszcza instytucji publicznych, i to też nam pokazuje, że jednak instytucje gminne, miejskie dużo szybciej i łatwiej dostosowują się do tej sytuacji niż jednostki, niż instytucje, niż usługi publiczne będące w innej gestii. Ale już o tych szczegółach będzie o tym Państwa przekażę Państwu szczegóły koleżanka. Ja Państwu dziękuję bardzo.
Dobrze, to z mojej strony tak bardzo pokrótko chciałam Państwu przedstawić właśnie takie wstępne wyniki, więc chcąc uchwycić jak najszersze doświadczenia obcokrajowców w sferze usług publicznych i sieci wsparcia, pytaliśmy się o następujące sfery, więc tutaj mamy publiczną służbę zdrowia, administrację publiczną, system edukacji publicznej, jak ktoś miał dzieci i korzystał, transport publiczny, więc komunikacja miejska, także jak i oferta kulturalna w mieście oraz możliwości zaangażowania się w formie partycypacji społecznej właśnie obcokrajowców. Więc chcąc właśnie uchwycić te bariery oraz doświadczenia naszych respondentów, wzięliśmy pod uwagę jakby trzy, można by powiedzieć, trzy obszary lub fazy doświadczeń w ramach usług publicznych. I tutaj przedstawiając te trzy fazy, po pierwsze mamy do czynienia z tą fazą, tak nazwaliśmy przy wejściu. Więc tutaj chodzi o dostęp do informacji, klarowność informacji, łatwość w umawianiu na przykład wizyty czy kupienia biletów. Więc tutaj jakby Na progu, czy przed progiem, jakby tak dobrze powiedzieć, więc przy wejściu. Druga sfera, czy w kolejności, to chcieliśmy się dowiedzieć, co się dzieje, jak dostrzegają nasi respondenci już te usługi za progiem, jak już się dostaną wewnątrz tych budynków administracyjnych, szpitali, to właśnie jak są po pierwsze traktowani, czy są uwzględniane indywidualne ich sytuacje, czy mają poczucie bezpieczeństwa, czy tutaj się spotykają z uprzejmością personelu i czy są traktowani w sposób sprawiedliwy. A trzecia sfera to już wychodząc, chcieliśmy uchwycić te jakby, chcieliśmy uchwycić ocenę taką całościową tych usług publicznych, więc profesjonalizm personelu też i sama jakość danych usług, zadowolenie całościowe klienta. Więc wiem tutaj, że goni nas czas, więc tutaj jeszcze jeden slajd pokażę wstępne wyniki usługi publiczne na podstawie naszych badań. I co można powiedzieć? Ogólnie rzecz biorąc, im dalej respondenci wchodzą w te usługi publiczne i wdrażają się w nie, tym lepsze mają oceny. Jednak największe bariery stanowi ten pierwszy etap, więc przy wejściu. Tutaj dostęp do informacji była oceniana jako zła lub bardzo zła. I tutaj mamy do czynienia z taką arbitralnością jakby biurokratyczną. Ślepe uliczki w wersjach językowych danych stron internetowych, brak takiego właśnie myślenia o service design, czy tam tak zwane user friendliness, szczególnie jeśli chodzi o obcokrajowców. Więc tutaj największe bariery i największe poczucie jakby niesprawiedliwości czy niemożności dostępu do tych usług było właśnie przed samym wejściem. Jak już obcokrajowcy byli za progiem, jak już zaczęli korzystać z tych usług, dużo lepiej je oceniali. I także można podkreślić, że dużo lepiej oceniali usługi oferowane przez gminę Kraków niż te, które są w gestii państwa. A co tutaj możemy podkreślić, jest system właśnie z wyjątkami, tutaj komunikacja publiczna, która była bardzo dobrze oceniana, oceniany jest raczej właśnie jako archaiczny, ale już tutaj indywidualne podejścia personelu, uprzejmości, ale takiej, powiedziałabym, uprzejmości ad hoc, to już tutaj oceny były zdecydowanie lepsze. Oczywiście bariery językowe stanowią najpoważniejszy problem w korzystaniu z niektórych usług, o dużo bardziej niż na przykład dyskryminacja, jeśli chodzi o kolor skóry lub narodowość czy etniczność. I żeby zakończyć tutaj może na bardziej pozytywnej ocenie, wychodząc, ponad połowa respondentów tutaj z wstępnych naszych wyników ocenia całość doświadczenia jako dobre lub bardzo dobre. Tutaj można podkreślić, że punkt startu jakby są różne oczekiwania tutaj wynikające z różnic kulturowych, kraju pochodzenia naszych respondentów i tutaj dalsze analizy pokażą, jak te grupy czy te kategorie, które ustaliliśmy, jak się różnią, czy nie. I pod koniec można podkreślić, że jednak duże różnice też były pomiędzy doświadczeniami, pomiędzy usługami publicznymi. Tutaj najlepiej wypadła komunikacja miejska oraz oferta kulturowa. Najgorzej jednak system zdrowia, ale to oczywiście mogą być różne czynniki, które do tego doprowadziły.
Pod koniec jednak nie mamy tutaj czasu ani też pogłębionych analiz, jeśli chodzi o sieci i e-sąsiedztwa w mieście, więc zostawimy tutaj może do dyskusji podczas później po innych wystąpieniach. Więc z mojej strony to tyle. Dziękuję.